Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. Miłość, którą zostaliśmy obdarowani, miłość, która ogarnia nas całych poprzez czuły dotyk, radość, szczęście, spełnienie. Miłość, którą jesteśmy na najsubtelniejszym poziomie swojego istnienia. Ta właśnie miłość sprawia, że wszystko, w co do tej pory wierzyłeś, upada, po czym podnosi się z kolan w nowej odsłonie, obleczona prawdą tego, kim jesteś. Stajesz się wiarą, miłością, nadzieją. Stajesz się na nowo duchowym wzrokiem, który wie, czym jest Twoja własna prawda. Oto zmartwychwstanie, oto odrodzenie na nowo w boskiej prawdzie. Jesteś nią. Jesteś wszystkim, czego pragniesz. Zaufaj temu, który chce Cię prowadzić, wypełniając wszystkim tym, czym już jesteś, ale o czym zapomniałeś. Oto powstajesz na nowo, powstajesz do prawdy miłości, która jest jedyną właściwą drogą, która jest jedyną właściwą ścieżką prowadzącą do celu. Do celu, którym jest spełnienie. Zmartwychwstanie ciała, zmartwychwstanie ducha, zmartwychwstanie całej Twojej istoty do nowego. Chcesz narodzić się na nowo, rozsłaniając kurtynę iluzji, za którą stałeś do tej pory, licząc na to, że rozstąpi się sama bez Twojej obecności. Tak się nie stało, ale przyszedł czas. Nadszedł czas, kochani, w którym poproszony jesteś do podjęcia wysiłku, do podjęcia próby przekroczenia tej właśnie kurtyny. To się zadzieje tylko poprzez nieustanne zanurzanie się w przestrzeni serca, w której ukryta jest cała prawda o Tobie, w której ukryta jest każda odpowiedź na każde zadane przez Ciebie pytanie, w której jesteś zaopiekowany i jedyny w swoim rodzaju, wyjątkowy i jakże piękny.
W tej przestrzeni jako jedyny masz szansę dostrzec wszystko to, czego wcześniej nie dostrzegałeś. W tej przestrzeni króluje harmonia i spokój, której tak bardzo potrzebujesz. Wokół lęk i zamęt, ale ciebie to nie dotyczy, kiedy rozłożysz się w tym magicznym świecie prawdy o sobie. Poddaj się temu. Poddaj się prowadzeniu miłości i odrodź się na nowo. Jesteś wieczny. Wszystko, co nie jest prawdą, przemija. Wszystko poza tobą. Tobą, który jesteś wieczny. Pozwól płynąć temu, co jest piękne i nasycone boską miłością. Ukochaj to, co boli, ponieważ każdy ból, każde cierpienie jest prośbą właśnie o miłość. Wejdź w nową perspektywę. Patrz nowymi oczami, oczami duszy i serca, w którym to wzroku barwy malują się zupełnie inaczej. Powstajesz z kolan, aby dać światu radość swojego istnienia. Smutek i ból rozpuszczają się na tle Twojego światła. Oto Twoja misja, w której zanurzając się bez ustanku w miłości, naradzasz na nowo siebie i cały wszechświat. Życzę Wam, kochani, cudownego czasu i aby każdy Wasz dzień stał się dla Was świętym, błogosławionym i wyjątkowym.